Ja myślę, że w tym odzyskiwaniu sumienia to jest ważne, żebyśmy odzyskali to, co pierwotnie Pan Bóg chciał, żebyśmy mieli. Nie? Czyli, że obdarował nas sumieniem, stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. I ja wiem, że w trakcie życia nam się to mogło bardzo skomplikować, ale wierzę, że możemy je odzyskać. I dlatego mi tak zależy na tym pozytywnym akcencie, żeby pokazać, że to jest absolutnie fascynujące miejsce w nas, spotkania ze sobą i to ze sobą, którą odkrywam jako kogoś dobrego, chcianego, ukochanego i z Panem Bogiem, który też taki jest. Mój przyjaciel powtarza czasami, że nasze ciało jest pierwszą Ewangelią. I mi w życiu było bardzo trudno spotykać się ze sobą, bo było mi trudno z moim ciałem.
Ale w sensie, że z odczuciami z ciała, to masz na myśli?
Tak, ale też w ogóle z zaakceptowaniem siebie.
Aha.
Tego, kim jestem, tego, czego potrzebuję, tego, jakie mam talenty, a jakie mam wady, wiesz, ja jako ja. I ja siebie odrzucałam i pewnie parę lat temu, jeszcze przed terapią, jakbym usłyszała pieśń Być bliżej siebie chcę, to bym się oburzyła, że nie dość, że zmieniasz pieśń, to jeszcze mówisz mi, że mam być blisko siebie, a ja nie chcę być blisko siebie. Ale wierzę, bo przeszłam też tę drogę, że my możemy siebie odzyskać także w kontekście sumienia i takiego odkrywania, że tak, że to, że istnieję, jest dowodem na dobrą nowinę. I ja istnieję w ciele. A gdzie się spotykam w sumieniu z Bogiem? No właśnie też poprzez moje ciało, bo jesteśmy ludźmi, wiesz, mogę dotknąć, mogę poczuć, mogę doświadczyć.
Ale wiesz, to jest piękne, co mówisz, bo jakby ja też znam wiele osób, które wchodzą w taką narrację właśnie ciało to zło, trzeba się separować od tego, zostać w myślach, nie? I ja znam ten świat doskonale i wiem, że to jest opowieść o cierpieniu, nie? Że to jest o osobach, które wewnętrznie przeżywają no, różne rzeczy, czasami jakieś smutki, czasami napięcia, czasami lęki, ale ogólnie to jest coś, to jest cierpienie, które ich trawi, nie? I mówisz o czymś takim, że to nie musi tak być, nie? Że ja mogę mieć powiedzmy jakąś lekkość, komfort w tym, że mam mój świat wartości, który mnie prowadzi i to w ogóle można pomyśleć wtedy, że życie to jest taka droga, którą idę, podążam w tamtą stronę, a nie ciąg zagrożeń jakiś, kurka, żeby nie popełnić błędu, żeby potem je do piekła nie wpieprzono i tak dalej, nie?